Witam serdecznie, Mateusz Gajewski. Piątek popołudnie i koniec budowy. Właśnie zakończyliśmy montaż instalacji ogrzewania podłogowego w całym budynku. Tutaj pomieszczenie kotłowni, przewody do sterowania temperaturą pomieszczeń. Tutaj zasilanie, powrót do rozdzielacza. Tutaj wystawione podejścia pod zasobnik wody. Tutaj jak widać jest przyłącze wodociągowe, lecz nie jest ukończone, dopiero będzie zakończone po wylaniu posadzek. W tym momencie jest zamontowany zawór na podlewanie, przez co później będzie można sobie odliczyć jakby wodę, którą się podlewa trawnik. <clears throat> I z już zaworów można korzystać na cele budowlane. O. Instalacja ogrzewania podłogowego w garażu. Na środku kratka ściekowa. Tutaj zawory czerpalne, ciepła i zimna, ewentualnie do umycia <clears throat> samochodu lub na cele gospodarcze. Tutaj będzie spiżarnia oraz pralnia, więc nie ma ogrzewania podłogowego. Tutaj salon, dość spore okno. Tutaj pod oknem rozstaw rur co 10 cm. W reszcie pomieszczenia jest co 15. Tutaj na środku będzie wyspa, ale to już nie zostało, nie omijaliśmy. Spokojnie to można rozkładać rury pod szafką. Tu natomiast pod szafkami, pod ścianą nie ma rury. <laughs> Oczywiście tu będzie kominek i jest nawiew zamontowany. Jest owinięty izolacją termiczną, żeby nie chłodziło <clears throat> posadzki. Tu jest dość trochę ciemno w łazience. Może coś będzie widać. Zobaczę później na filmie. Rozstaw 10 cm. Tutaj pokój jeden z rozdzielaczem. <clears throat> Rozdzielacz 14 sekcji, więc wygląda całkiem fajnie i robi wrażenie. Kolejny pokój.
I kolejny pokój. Rozstaw 15 cm w pokojach. Łazienka. Rozstaw 10 cm, nawet trochę gęściej. Tutaj będzie wanienka, stelaż pod muszlę ustępową, odpowietrzenie kanalizacji i tutaj będzie kabina prysznicowa z odwodnieniem liniowym. <clears throat> Tu już układając styropian ułożono go niższą warstwę, żeby można wykonać spadek na posadzce. No i pod brodzikiem będzie oczywiście ogrzewanie podłogowe, żeby nie było czuć chłodu. Tu umywalka. Pod syfon podejście 32, a tutaj w tym miejscu jeszcze wystawiono specjalnie trójnik pod napowietrzek. No i ostatni pokój, największy, sypialnia. W większości pomieszczeń długości sekcji nie przekraczają 80 metrów. Jedynie właśnie w tej największej sypialni sekcja, długość pętli wyniosła 95 metrów. Ale to spokojnie pompa da radę pchnąć. No. <clears throat> No i to wszystko. Proszę o komentarze, <laughs> czy Wam się podoba. A jeszcze zapomniałem dodać, tutaj w pomieszczeniach obok gniazdek są wystawione przewody. Łącznie w całym budynku będzie 8 regulatorów temperatury. A tutaj kolejny. Co mogę dodać? Listwa sterująca siłownikami będzie zamontowana w kotłowni, a tutaj wyprowadzono tylko przewody, aby podłączyć się siłownikami do przewodów. I tam później się w kotłowni wszystko podłączy do listwy.
Ok, jeszcze nie wspomniałem, tutaj bardzo ważne, przy wodomierzu na zawory czerpalne ważny jest spust. Tutaj na zimę zakręcamy zawór i spuszczamy sobie wodę, żeby zawory nie zamarzły.